Zielone włoskie orzechy, któż moje serce, tu serce moje, któż moje serce pocieszy. Któż moje serce, tu serce moje, któż moje serce pocieszy. W zielonym domu wóz stoi osiodłany lwa, kto na nim pojedzie, lub jaja, Jasiu mój kochany, ukaka. Kto na nim pojedzie, lub jaja, Jasiu mój kochany, ukaka.
Za nami Lachowskie Korzenie. Pierwszy tego rodzaju festiwal na terenie gminy Gródek nad Dunajcem, co nie oznacza, że ostatni. Przybyło do nas wiele wspaniałych zespołów regionalnych, które kultywują tradycję. Co widać za moimi plecami, mamy świetną zabawę i możemy zauważyć jeszcze jedną rzecz, jak ważne jest rozwijanie kultury i pielęgnowanie tradycji, odwoływanie się do tożsamości poszczególnych regionów, dlatego że nawet ten folklor lachowski w każdej gminie może być ciutkę inny ze względu na gwarę, ze względu na inną historię, ze względu na inne przestrzenie, w których rozgrywały się sytuacje lata temu. Drodzy mieszkańcy, przed nami wiele wspaniałych historii w najbliższych tygodniach z racji Dni Jeziora Rożnowskiego. Mam nadzieję, że wszystkim zebranym gościom się tutaj podoba. Kogo nie ma, niech żałuje, ale bez obaw, przed nami więcej tego typu atrakcji już w najbliższym czasie.
Postawił gorzołkę i musimy się napić, bo jeszcze by ten gwizdek, to by się dopiero narobiło.
Żebyś nie narzekał zaraz, jak se ją są sponiewierał.